Ciąg dalszy. Ciąg dalszy idiotyzmów. Proszę zobaczyć, jak pionowo leci bydle. Jak bydle pionowo leci, to chwycimy jeszcze, bo nie będę mógł do tyłu się patrzeć. Tak, leci do góry pionowo. Wracamy, gdzie wyleciał, a wyleciał tutaj, proszę bardzo. Mamy z tym, z piekła wyleciał. Z piekła, tam leci jeden też, leci dalej. Takich mamy debili tutaj. Takich mamy debili, to jest ich świat. To jest ich świat piekielny. Oni nam wprowadzają nowy porządek świata. Będą nas chipować, szczepić nas będą, leczyć nas będą wojnami i różnymi cudami. Także myślcie, kto to i po co to robi. Na co nam to potrzebne. Na co tam jest to nam potrzebne. No, takie mamy cuda. Ptaki zaczęły się kłócić. Oj, biją się nawet. No dobra. Przyjemnego dnia jeszcze raz. Chciałem zobaczyć te pionowe rozgałęzienia. Tam jeden właśnie się gdzieś tam rozgałęzia się. Leci do Rothschildów z meldunkiem dobrego rozpylenia gazów nad gojami. No. No dobra. Do widzenia.